Mamy środek jesieni. Dlaczego więc zamierzam mówić dziś o pszczołach i innych zapylaczach? W ogrodach jesień jest czasem sprzątania i planowania kolejnego roku. Kiedy więc, jeśli nie teraz, przygotować ogród na przyjęcie zapylaczy?
Domki dla owadów. A może powinienem powiedzieć dla pszczół? Albo dla błonkówek.
Mówimy zapylacz, myślimy pszczoła, ewentualnie motyl. Ale zapylaczami może być każde stworzenie, które przenosi pyłek z jednego kwiata na inny. Zapylaczami są również chrząszcze, pluskwiaki, muchy, komary, od biedy nawet pająki. Jest tylko jeden warunek, by stać się zapylaczem. Należy siadać na kwiatach tej samej rośliny, aby pyłek trafił na znamię odpowiedniego słupka. Z drugiej strony stosowanie terminu hotel dla zapylaczy jest mylący i warto zdawać sobie z tego sprawę. Poukładane ciasno trzciny, bambusy, ponawiercane klocki drewna czy cegły dziurawki nie są tylko siedliskiem dla tej grupy owadów. Niejednokrotnie służą one za schronienie dla całej rzeszy innych stawonogów, pająków, os, stonóg, biedronek czy much. Od czasu do czasu, co warto mieć na względzie, hotel dla owadów staje się przydrożnym zajazdem dla wędrujących ptaków wróblowych.
No i cóż to są te błonkówki w ogóle? Otóż cechami charakterystycznymi samych błonkówek są, e, no właśnie, przezroczyste, e, przypominające błonę skrzydła, połączone haczykami.
Systematycy i entomolodzy różnorodnie grupują błonkówki i nadają im różną rangę. Dla ogólnego oglądu warto pamiętać, że są to między innymi pszczołowate, osowate, grzebaczowate, złotolitki, rośliniarki, a nawet mrówki, co wielu może zdziwić.
Błonkówkami warto się zająć chociażby z tego prostego względu, że samych pszczół mamy w Polsce tyle mniej więcej co ptaków, czyli ponad czterysta pięćdziesiąt. No jest to duży wynik, a biorąc pod uwagę jeszcze ile inne gatunki błonkówek, mamy szeroką gamę zwierząt, którymi możemy się zainteresować i z wielką przyjemnością, może nawet nie mniejszą niż obserwacja ptaków, obserwować wokół naszego ogrodu. Ale trzeba pamiętać o tym, że Błonkówki korzystają nie tylko z różnych wydrążonych gałęzi i łodyżek, ale także z całej masy innych miejsc, gdzie zakładają gniazda.
W naszym otoczeniu miejsc, gdzie naturalnie gniazdują, jest całkiem sporo. Ubytki w zaprawie między cegłami, to może być drewutnia, deski starej stodoły, nieuporządkowane stosy roślin, przycięte krzewy,
Pszczoły bardzo często korzystają z wytworzonych już miejsc gniazdowych, najczęściej po innych owadach.
takich jak korniki i rębacze. Ta deska przeżarta jest przez larwy do tego stopnia, że nie bardzo nadaje się nawet, by nią palić w piecu. A wszystko to przeplata się w misterną sieć korytarzy, korytarzy, korytarzy. Co może nam posłużyć za szkielet naszego domku? Ogranicza nas tylko wyobraźnia. Wydrożony wałek drewna, skrzynka po winie, przerobiony karmnik dla ptaków, czy drewniane meble ogrodowe. To tylko niektóre z możliwości. Co można włożyć do środka? Jeśli chodzi o łodygi, najwygodniej korzystać z tych już pustych, takich jak trzcina czy bambus, rośliny baldachowate oraz z tych o miękkim bielmie jak bez czarny, lilak, jaśmin. Zwłaszcza, że będziemy musieli nawiercić je samodzielnie.
Obserwacje potwierdzają to, że nienawiercone łodygi nie są wykorzystywane przez owady.
Przecinając trzcinę, róbmy to tak, by zawsze z jednej strony było zamknięte kolanko. Zaś układając je do domku, pamiętajmy, by kolanka wkładać do środka, inaczej pszczoły nie przegryzą się do wewnątrz. Przecinać możemy piłką, a nawet ostrymi nożyczkami. Nawiercając klocki drewna, pamiętajmy, by nie były one świeże. Drewno musi odleżeć i wyschnąć. Zbyt grube klocki trzeba potraktować siekierą. Ze względu na żywicę nie używajmy też drzew iglastych. Zostawmy trochę miejsca między otworami. Niektóre błonkówki lubią tańczyć wokoło wejścia do gniazda. Ja swój domek zrobię ze zniszczonej ptasiej skrzynki lęgowej. Teraz trzeba ją już tylko zabezpieczyć.
Sugeruję stosowanie naturalnych produktów. Karton do mleka ze słomkami, choć może wygodny do użycia, może spowodować grzybienie. Domki nie powinny być zbyt duże i w zbyt dużej koncentracji ze względu na pasożyty i choroby owadów. Aby zwiększyć bioróżnorodność w naszym hotelu, używajmy pomocy gniazdowych o różnej szerokości. Wspomniałem, by używać naturalnych produktów. Doniczka ma jednak ten atut, że jej dno jest dziurkowane, przez co przepływ powietrza jest tam większy. Przymocowujemy je za pomocą wkrętu z podkładką.
Et voilà.
Wiele inicjatyw ochrony zapylaczy kończy się na wybudowaniu przez jakąś społeczność domku dla błonkówek i postawieniu go w dobrze widocznym miejscu. Wszyscy są z siebie bardzo dumni. Często przecież niewielkim zaangażowaniem i kosztem przyczynili się do ochrony dzikich pszczół. W takich okolicznościach nawet najmniejszy hotel dla zapylaczy promujący najbardziej powszechne gatunki pszczół urastać zaczyna w powszechnej świadomości do wręcz apartamentowca. Jest to bardzo niewłaściwa postawa, jeśli na tym tylko skoncentruje się uwaga ludzi.
To, co nam się wydaje hotelem pięciogwiazdkowym, z punktu widzenia zapylacza może być nie hotelem pięciogwiazdkowym, a tanim blokowiskiem,
którego otoczeniem jest jedynie odpowiednio często koszony trawnik. Jaki może być pożytek z mieszkania w apartamentowcu z widokiem na ocean, jeśli po zakupy trzeba za każdym razem jechać kilkadziesiąt kilometrów? Postawiony hotel dla zapylaczy powinien przyczynić się do zwiększenia świadomości wśród bliskich i sąsiadów i stać się pretekstem do zadbania także o mniej powszechne od murarek błonkówki. Warto, aby w ogrodach pojawiły się takie elementy jak wydeptane piaszczyste ścieżki i skarpy dla pszczolinek, sterty kamyków, w których gniazda założą trzmiele, stosiki pustych muszli ślimaków dla niektórych murarek, kilka pionowych łodyg jeżyn, malin i róż dla tych błonkówek preferujących pionowe pomoce gniazdowe. Pozostawmy niekoszone wyspy kwietne, sadźmy miododajne kwiaty, oczywiście powstrzymując się od chemicznego ich nawożenia i oprysków.
Przy okazji przygotowywania tego filmu postanowiłem, że jeden z domków dla owadów wydrążę w wałku, żeby ostatecznie stworzyć coś, co wygląda następująco.
Świerkowy pniaczek miał wypróchniały środek, zatem ochoczo zabrałem się do pracy. Postanowiłem jednak przeciąć go na pół. Moje zdumienie było ogromne, gdy ze środka wyleciała zimująca tam mucha. Ale nie był to koniec niespodzianek. Wewnątrz znalazłem tkwiący w próchnie malutki, zwinięty na podobieństwo kolebki listek. Była to komora gniazdowa miezierki, dzikiej pszczoły samotnicy, która z liści wycina kółka, a następnie zanosi do upatrzonego miejsca na gniazdo i wyścieła nimi jego komory.
A zatem, tak jak o tym wspominałem już wcześniej, miejsca, gdzie żyją owady, mogą być bardzo zróżnicowane i nie zawsze, nie każde potrzebują naszej pomocy.
Na tym kończymy dzisiejszą przygodę z błonkówkami, domkami dla zapylaczy i wszystkimi tematami pochodnymi, ogrodami, kwietnymi rabatami. Nie zapominajmy o tych drobnych, maleńkich cudach, które mają tak wielkie znaczenie w naszym życiu, nawet jeśli są prawie niedostrzegalne.